Na program zaprasza sponsor OSM Włoszczowa, producent serów bez konserwantów.
Oddziały, spocznij!
Śmierci w trakcie pełnienia służby w dniu 18 lipca bieżącego roku aspiranta Marcina Przygody.
Policjant zasłabł podczas interwencji i pomimo niezwłocznej akcji ratunkowej będącego na miejscu lekarza i ratowników, jego życia nie udało się uratować. Rodzinie, najbliższym przyjaciołom składamy najszczersze kondolencje i wyrazy głębokiego współczucia. Uczcijmy jego pamięć minutą ciszy, po której zostanie odegrana melodia Śpij kolego.
Pododdziały baczność! Mianowani policjanci, wystąp!
Rok 1918 przyniósł Polsce odzyskanie niepodległości. Co za tym idzie, przeszło 8 miesięcy później, 24 lipca 1919 roku, Sejm Rzeczpospolitej Polskiej uchwalił ustawę, powołując do życia Policję Państwową. I ten dzień stał się też dniem święta Policji, obchodzony jest co roku. W tym roku wypada 103. rocznica. Wasza służba jest szczególna. Wymaga od was bardzo dużej dyspozycyjności, gotowości do działania. Trudno też nazwać tą służbę pracą. Bardziej jest to misja. Jest to misja, w której policja pomaga ludziom.
Chciałem bardzo serdecznie pogratulować wszystkim awansowanym, wszystkim osobom odznaczonym, wyróżnionym. I drodzy Państwo, i życzę Wam, żebyście powracali ze swojej służby zdrowi, szczęśliwi, żeby nie było takich przypadków, jak tu było mówione, że policja traci życie. Życzę również Waszym rodzinom, żeby Wasz powrót ze służby witali z uśmiechem.
Drogie policjantki, policjanci, pracownicy cywilni Komendy Powiatowej Policji w Włoszczowie. Powtórzę za moimi poprzednikami, że bardzo się cieszę z tego, że to właśnie dzisiaj tutaj w Czarncy odbywają się powiatowe obchody Święta Policji. W Czarncy, w miejscu narodzin hetmana Stefana Czarnieckiego. I kiedy cofniemy się pamięcią wstecz, to właśnie to bohaterstwo, to oddanie, patriotyzm był tymi przymiotami dla tych policjantów, którzy walczyli o wolną Polskę, dla tych policjantów, którzy oddawali swoje życie w rosyjskich łagrach, ale to bohaterstwo jest ciągle aktualne. Dzisiaj, w obecnych czasach, taką właśnie cechą się wyróżniacie. Każdy z Was, podejmując pracę w policji, liczył się z tym, że w ten zawód wpisane jest ryzyko. Bardzo gorąco Wam gratuluję wszystkim odznaczeń, wyróżnień i awansów. Jest to w pewnym sensie takie dowartościowanie, docenienie, wyróżnienie. Ale życzę Wam, żeby najwyższym odznaczeniem dla Was zawsze był szacunek i uznanie społeczeństwa.
Panie inspektorze, nadkomisarz Ciuniek melduje zakończenie uroczystości.
A uroczystość powiatowych obchodów Święta Policji dobiegła końca.
Na program zaprosił sponsor OSM Włoszczowa, producent serów bez konserwantów.